Siemanko widzowie, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Jesteśmy dzisiaj w y, planecie rowerowej Skoda. Wybieram sobie język polski. Wjedź do miasta oczywiście. A nie, nie do miasta. Ja chcę od razu. Albo dobra, zwiedźmy sobie. Ale okej, witaj na rowerowej, dobra. Ale teraz jak zacząć tutaj grę pierwszą? W salonie Skody możesz... Ale tam oczywiście auta Skody byłem. Rowery Skody też. A tutaj głównie chyba polega na rowerach Skody. Dobra, także widzowie, teraz tutaj jesteśmy. I podejdź do, skois- do stoiska z kas... A z kaskami, nie kasami. Dobra, no to załóż. Dobra. Okej, teraz jazda z głową. Czyli tutaj musimy podejść. A nie, nie tu. Tam. Dobra widzowie, lecimy tu. Lecimy tu. To moja szczęka trzeszczy, jakby co. Witam w garażu twojej osobistej przestrzeni do zarządzania swoim... Ech, nie zdążyłem przeczytać. Dobra. Mm, dobra, po lewej stronie znajduje się szafka, w której będziesz zarządzać swoim wyglądem. Fajnie, no dobra, daj mi już, że się... Tak, to jest mój rower, no. Siodełko jest odwrócone do tyłu. No dobra. Czy wszystko jest w normie, Jezus? A ma być coś w normie? Nie, nic nie jest w normie, bo siodełko jest przekręcone. Patrzcie widzowie, siodełko jest tutaj przekręcone. Stan roweru sto procent. Ja będę trzymać spację. A nie, trzeba jednak klikać. Dobra, spacja. A czemu nie klikać myszką? Tylko akurat spacja. Umyj rower. Mam nadzieję, że będziemy sprzątać. Yy, naprawiać to siodełko, bo ja na takim siodełku nie będę chciał.
Nastaw... Jest! Mam, mo- mogę nastawić siodełko. Pamiętaj regularnie sprawdzić stan techniczny swojego roweru. Jeśli tego nie zrobisz, to może być problem z jazdą. Wszystkie mierniki w normie. W normie, tak, są w normie. K. Widzowie, K jak kask. Po kask musi być. Jedziemy tu. O, światła L. Dobra, no mam światło. Teraz jest bez, bezpiecznie. Odblaski. Okej. Dal X. Dalej. Widzowie, no dobra, ale... A mogę już y, mieć o ten kask zablokowany? A mogę odblokować? Dobra, robimy wyścig, widzowie. Dobra, widzowie, jak zacząć grę? O, tutaj coś jest. A, to polski. A tutaj misję, dobra, tutaj to dzień pierwszy, sto monet. Mam tylko dziewięćdziesiąt, więc coś tutaj nie tak jest. Ej, widzowie, no. A tutaj się jest do zaczynania. Już światła włączam. Dobra, wchodzimy w pierwszy świat, widzowie, i przechodzimy. Myślę, że pierwszy świat będzie łatwiej, bo no umiem jeździć na rowerze, a skoro umiem jeździć na rowerze, jest to dla mnie w prawdziwym życiu łatwe, no to w, Ro- w Robloxie w grze powinno to być dla mnie jeszcze łatwiejsze. I nie dość to, że to i tak jest, to powinno być serio łatwe, bo to jest na dodatek pierwszy dopiero świat. Ty, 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 ty. Ty, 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 ty. Ty, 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 ty. Ty, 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 ty. Ty, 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 ty. Widzowie, poczekajcie, bo ja tutaj robię ważną rzecz, która się pojawi na społeczności niedługo. Więc dajcie mi chwilę. Okej, ja tutaj tylko wrzucę to. Dobra, widzowie, lecimy, lecimy tu, lecimy tu. Dobra, i tu oczywiście znaki, bo chodnik jest dla pieszych, ulica tu, nie ma drogi rowerowej, to nie możemy. Tu jest droga rowerowa, o, widzę, że nas przepuszcza, to możemy przejechać. Dobra. Tutaj Q i E to gdzie jedziemy, okej. O nie, rampy są niebezpieczne. Okej, daliśmy przepuścić. Okej, przepuszczono, dziękuję. Tutaj oczywiście ręką pokre- No i oczywiście pierwsza kolizja. W sensie kolizja. Kolizja to satem, wypadek, w sensie, że spadłem. O, już tam widzę. Nie, tam nie można, chłopie. Tam jest zakaz. Tutaj pokazuję, że tu dla pieszych. Skąd wiem, że tu zakaz? No bo już wcześniej w to grałem. Ale specjalnie zresetowałem tu swoje konto, żebyś mógł wam wszystko tu pokazać od nowa. Dobra, widzowie, lecimy tu. Oj, tutaj pokażę. Oj, oj, dobra. Dobra, lecimy tu. Dobra, mam checkpointa. I tutaj, widzowie, po tym dopiero się zacznie robienie kierunkowskazów, czyli Q i E. Patrzcie, jesteśmy, wyjechaliśmy, no to teraz się zaczyna. Popatrzcie, tutaj mamy, ok. Musimy po tej jechać stronie, teraz po tej. Tutaj pokazuję znak, to pokazujemy też autom, że tu jedziemy. Tutaj teraz tak, tu zwalniamy przy zakręcie, widzowie. I tutaj teraz znowu zakręcamy tu. I teraz jedziemy pasem. Tak jak są pasy dla aut, teraz pas dla rowerów w tą stronę. To tak jak pasy dla aut w drugą stronę. Tutaj teraz tu. A teraz krawędź ulicy. Teraz tutaj. Dalej tam nie można było, bo tam był znak zakazu. I mamy checkpoint.
Ej. Nie ustąpiono pierwszeństwa, a bo oni muszą mi ustąpić pierwszeństwo. Mogę przejechać? Chłopie. Nie potrafię jeździć, no patrzcie. Dobra, widzowie, teraz tu jesteśmy na naszej drodze, widzowie. Teraz tutaj. Widzowie, F. Ej, jak tutaj? Nie można rowerami? A ja jadę. Tam był zakaz rowerów, a ja jechałem. Bo F to było zejście z roweru. No ej, no bez jaj. Każą mi tu jechać tędy, kiedy ja już tędy jechałem. Nie da się, nie da się, widzowie, nie da. Uważaj wolniej, a będzie łatwiej kontrolować rower. Okej. Miałem zwolnić. Widzowie, ja jestem ekstremalny i ja wolę... Ja wolę szybko, ekstremalnie. Ej, teraz to to była serio krawędź drogi. Ej, dobra, tu... No ej, no co ja robię? Przecież klikam D, żeby jechać w tamtą, a nie W. No czemu tu? Nie, widzowie, ja zaraz skończę ten filmik. Ja się już zaczynam wkurzać. No co? Ja klikam, to co ja mam W klikać? Żeby jeździć w trybie, że patrzę od boku? Dobra, no to W będę klikać, no. Jak W nie zadziała, no to ja nie wiem, co zadziała.
Dobra, W działa. Widzowie, w końcu się udało, ale teraz. Widzowie, jakimś to cudem się... Dobra, widzowie, sorry, że nie gadam, ale byłem bardzo skupiony. Ale widzowie, ja myślę, że to na ten, na tą chwilę może być chyba koniec. Ale dobra, widzowie, robimy tak, że ja jak uznam, że jest koniec, to wyłączę nagrywanie, ok? Ale nie, myślę, że jeszcze, bo ja się boję, że mi się wyłączy, że, bo, że mi pamięć mam mało. Że pamięć mam mało i się boję, że mi wyłączy. Się nagle film. Więc jak się wyłączy, to przepraszam, ale... Ale na razie to gramy dalej. Okej, widzowie. Oj, nie. Wyłącz to. Na E teraz. Jesteś na jezdni. Trzymaj się prawej krawędzi drogi. Ludzie, tu nie było checkpointa i wy mi chcecie teraz dawać od nowa wszystko? To co, ja nie mogę jechać szybko? Nie pozwalacie mi? Patrz, patrz, patrz. Jedę szybko. Cofnęło mnie, bo jechałem szybko.
Dobra widzowie, ja myślę, że teraz sobie wyjdziemy. Nie no, jak wyjdę z tej gry teraz. Nie no, to muszę już teraz to przejść, nie? Dobra widzowie, serio. Widziałem, serio zwalniam. I teraz co? Zwalniam? No i co się dzieje, no? I nic. Jest piątek w ogóle, widzowie, w niedzielę mam urodziny, bo dwudziestego ósmego lipca to ja mam urodziny. Więc w niedzielę pojawi się film urodzinowy. Tak jest, widzowie, pojawi się film urodzinowy. Dobra widzowie. Tak więc ja myślę, że to może być na tyle w dzisiejszym odcinku, ale jednak nie, bo jednak sobie będziemy jeszcze tu jeździć, jednak to nie jest koniec, widzowie. Nie, podoba mi się ta gra, dlatego nie chcę kończyć odcinka. Odcinka. Okej, widzowie. Wyłącz mi już to teraz. Nie. Nie. No co ja? Patrzcie, widzowie, to jest takie, że to nie zepchnie człowieka. To nie zepchnie mnie, ale za to zrobi tak, że mnie zestresuje, ja kliknę spację i jednak będzie, że mnie zepchło. No. To jest głupie. Mi się to na przykład bardzo nie podoba. Mi się gra mi się podoba. Gra to spoko, gra to gites. Tylko sam styl, co mi się nie podoba, tych y, znaków, że y, to jest tak, że jak to mnie popchnie, to to nie będzie, że nie zepchnie, to mnie nie zepchnie. Ale za to to mnie zestresuje i przez to ja nawet teraz szybko nie jechałem, a to mi daje informację. Nie jechałem teraz szybko, tylko wolno. Teraz jadę szybko, to teraz jakby mi dał informację, to ja bym się nie zdziwił, patrzcie. I ja, ja dostaję informację i, i ja się stresuję tymi informacjami. Widzowie, to jest na tyle w dzisiejszym odcinku. Dobra widzowie, jak teraz padnę, to e, się kończy odcinek. Więc jakby co, to zostawiacie łapki do góry, subskrybujcie mój kanał. Nawet się nie pożegnam z wami.